Witam, idę na krótki obchód pola, a przy polu mam rów wykopany w tamtym roku na jesieni. Wody to jest do kolan prawie, że i jakieś tam widać roślinki się rozwijają zielone, jakieś dziadostwo rośnie. Tak to wygląda, idę. Tutaj był łubin posiany, ale jeszcze nie wschodzie. W sumie nie, nie dziwota. Tutaj zaraz będzie linia granicząca. O, tutaj jest linia granicząca. Owies. Z tej strony kiepsko w składzie to był ten smug tu wcześniej. Był smug. Coś tam powschodziło, ale widać, że kurna mrozek przyłapał wszystko. Wszystko mrozek przyłapał. Zobaczymy dalej. Ogólnie powschodził ładnie. Bo nawet widać rządki, znaczy rządki. Nie są równe. A przybliżenie kamery kiepska, ale jakoś to jest. Ale wschodziło w każdej rządce elegancko. Z tej strony przynajmniej. Tu gdzie smug, powschodziło wszystko jest ładnie. Kęp wiele, ale jakoś to przebija się. Wiadomo, susza. Tutaj ale chyba trochę wyżej, ale widać, bardziej się zazielenione jest bardziej. I tu o dziwo mrozek nie złapał. Ale jak to wiosenny, wiosenny mrozek idzie falami. W jednym miejscu złapi, w drugim miejscu nie złapi. O, tam to kurde, patrz, jakieś plamy są. Tam też są plamy, ale tam jest pustynia, zawsze co roku była. Ale zarasta powoli. Coś urośnie. Nie chcę się tam daleko iść, bo to mniej więcej tak samo wygląda. To nie będę tam szedł. Pole ma raptem pół kilometra długości. Tylko lub aż. W zależności dla jakich rolników. Jak dla małych to jest aż, jak dla, du dla du dużych to jest tylko. O, tylko pójdę z ciekawości, zobaczę tu. Co tu jest, co tu się dzieje, bo coś się zieleni. Może łubin, a może perz, bo tego tu nie brakuje. Jedno powiem, że wałowanie dużo daje. Ten mój wał nie, nie, nie jest ciężki, trzysta kilo. Ale on na górce elegancko jest przywałowany, ziemia się kotłowała. Eee, panowie. Perz też schodzi, ale wschodzi i łubin. Tu gdzie jest niżej. Było ciut wilgotniej i fajnie to zaczyna wschodzić.
Łubinu miałem ustawione chyba bodajże chyba sto siedemdziesiąt kilogramów na hektar. I to, ale to tylko tu, gdzie jest dołek, to wschodzi. Na górce, zaraz podjedziemy na górkę, zobaczymy. Kurde, wschodzi. Elegancja, Francja. Część jest na pewno, podejrzewam, że w ziemi nasion, które nie, nawet nie ruszyły. Typowo tu na górce. Nie no. O kuźwa. Zaraz wam coś pokażę. Bo ja już idę po piachu piaszczystym, gdzie wydaje się z daleka, że to jest pustynia. Bo jest pustynia. Ale z tej pustyni, o kurna, jak u łysego na głowie, przy milimetrowych włosach. Niby jest łysy, ale coś tam kiełkuje. I podobnie jest tu. Zobaczcie. Jestem w najwyższym momencie polu na samej górce. I patrzcie. Są rządki, znaczy rządki, po redlicach. I o, co tu się wyprawia. Elegancko wykiełkowało. Super, zadowolony jestem. Super to wygląda, super. Ładnie, pięknie. Nawet na górce, nawet na górce. Więc już wiem, że nawet na żółt, zwłaszcza na piachach, byle jaki wał, ale dużo daje, bo z, uwałuje ziemię gniecie. Z góry są potem burze piaskowe, ale niżej to wszystko trzyma wilgoć, ziemia uciśnięta. Nasiono jest bardziej ziemio ugniecione, lepiej trzyma wschód. No tutaj coś mi wychodzi takie zielone w tym łubinie. Coś pewnie z poprzednich lat podejrzewam, nie wiem tylko co. Akurat w tym miejscu. Jakiś zielony, też przymarznięty. No raczej nie owies, bo raczej nie owies, bo siewnik był czyszczony między sianiami.
No ale tutaj z kolei był siana, znaczy był, była siana facelia, dwadzieścia osiem arów jakieś. I tu póki co jeszcze nic nie wschodzi. A tu podejrzewam, że najlepszy kawałek, bo najniżej położony. No ale taki rok. Taki rok, panowie. Pozdrowionka. A tutaj co mamy? Mały warzywnik i szklarnia z poliwęglanu trzy na sześć metra. Pierwszy rok. Zobaczymy, jak to się wszystko spisze z mojej ręki.